Tu na pewno są jakieś artefakty. Nie chcę mi się ciągle przebierać tego pancerza. Tam jeszcze wieśniak. Dzień dobry. Co tu mamy? Wstawaj szybciej, wstawaj szybciej. No nie. No co jest z tym gościem? Poszedł już na zakładnika. Kolejny zakładnik do odstrzelenia. Go uratuję i mu utnę nogi normalnie. Nie chciał iść wcześniej, uciekać, to... No i sobie siedzi. Tamtego nie muszę od nowa robić. No nie, no i zginę. I przeżyłem. To co to za życie? Połamanymi nogami. To czekajcie, ilu nas będzie? Dwa, cztery, pięć, sześć. No to wychodzi na początek. O ile wszyscy co się za zadeklarowali będą. No idź, idź na niego. No nie, no i strzelił mi w plecy gościu. Kurde, bo nóżki połamane miałem na starcie. No nie, no dlaczego oni zrobili resp na takim miejscu? Dlaczego ja się respię tutaj? Co to, kto to miał taki pomysł? Nie wiem, ja myślę, że ludzie, co tutaj robili tą grę, to mieli po prostu grubo. A tutaj walniemy resp tak wysoko, że nie da się zejść, trzeba będzie biegać naokoło. Wszyscy mówią, tak, tak, dobry pomysł. Polejcie jeszcze. No, robiłem przewrót do tyłu i mi go nie zrobił. Chodź tu. Jak ktoś? Jeszcze. Ale gdzie? Tutaj.
Dobra. Jeszcze dwóch wieśniaków. Jeden był w budynku, pamiętam. To ten? No, chyba nie. No przecież wciskam, no wciskam, no to jest. Czemu to nie wchodzi? Ech, nie wiem. No nie wiem, no. Chyba, że, że to po prostu tutaj dziwnie działa. Bo na przykład graliśmy w Star Wars na najtrudniejszym, ten Upadły Zakon, to tam było, że e, jeszcze mniejszy był czas reakcji, a mimo to szło nam dobrze. E, graliśmy w Sekiro, gdzie działa to podobnie, tak mi się wydaje. E, też nie ma tego czasu reakcji za długo, szczególnie jak ktoś bardzo szybko atakuje i to trzeba wszystko ładnie parować, no to, to naprawdę było przy tym roboty. Gościu w ogóle co stoi się patrzy. I ten się... O nie. Co to miało być? No łucznik jest. Znowu będziemy się bawić z nim. Dobrze. Jeszcze nie? Gdzie jest jeszcze jeden? Tu siedział. Co ty masz? A, łuk. No weź z tego zejdź. Git good. No na przykład Soulsy są bardziej nastawione według mnie na uniki. Gdzie one tam dobrze działają. Tutaj tak trochę... Trochę to kuleje. Dobra, ostatni chyba był w tym budynku. Podejrzewam, że z dwa artefakty tutaj ominęliśmy. Może jakaś flaga. Później sobie tego, tego poszukam, bo już mam dość tych zakładników głupich. Dobra, użyjmy kunai. Jak tam się nazywa? Co to miało być?
Tarczą typ. O nie! Sobie. Chyba jeszcze ktoś siedzi. No kolejny, co ma tytanową głowę. No ale ja nie wejdę tu na górę, bo on mnie ustrzeli. O, czekajcie, teraz jest okazja. I co jest? Co jest? Jak tam wejść? Nie ma przejścia. Cześć Wernomia, hej, witamy. Cześć nam Wernomia, czy jesteś chętna i masz Among Us, żeby dzisiaj z nami zagrać? Co to było? Nie no, ja tej gry nie rozumiem. No złaź z tego. No nie, no. No nie. Co to ma być? Gdzie on jest? No nie, no jak tam wejść do niego? Dobra, zginę już przecież. Zżygał się i jest dobrze. Jak tego jednego łucznika zabić? No nie da się. Nie może on zejść tu do nas. Nie masz, a szkoda. Brakuje nam czterech osób jeszcze na dzisiaj. Czekajcie. Chodź tu. W końcu. Ech. Co jest? Co to za gościu? Skąd ty się tu wziąłeś? Nie trafił skubany raz.
待たせてしまったな。
Nie zdzierżę.
お侍様、助かりました。
Ten akt jest taki jakiś irytujący bardziej.
わしらはこ の鎧を守るよう頼まれたのですが、あなたにお預けするべきですな。
それはハーンが作らせた鎧だ。
さようでしたか。
Dawaj zbroję.
蒙古の手に渡らず よかった。
Idź mi stąd. Najgorsze jest właśnie obranianie wieśniaków. W ogóle chyba w każdej grze jak trzeba kogoś bronić, to to jest masakra. Warzelnia Morimae. Zrobione. To zrobimy jeszcze to zadanko z Tomoe. Możliwe, że skończymy i będziemy szli na Among Us. Jest ekipa. Kamil mi nie odpisał. Gra. Że na razie odpalimy na jednego zabójcę. Bo ilu gdzieś, jak było chyba osiem osób dopiero na dwóch zabójców, nie? Odpalać warto było. Strój wędrowca, ale nie przeszukuję już tutaj tego, co, co tu jest. Nie, ale jak dzisiaj starczy czasu, chociaż nie wiem ile będziemy grali w to Among Us. To może te Fall Guysy też dzisiaj odpalimy, ale nie wiem, zobaczymy jeszcze. W ogóle filmiki z Among Us też wrzucić na YouTube'a trochę, nie? Jakby ktoś chciał obejrzeć jakąś powtóreczkę. Jak ktoś chciał siebie zobaczyć, jak to wyglądało, to będą na YouTubie powtóreczki. Chyba że ktoś nie chce, to niech da mi znać. Z reguły tak robiłem. <clears throat> To wybierzemy grę, gdzie go nie będzie. Wibrowało, czy to chodziło o to, że na górce byłem? Jak się biega, też czasami właśnie wibruje, jak jakiś kamień gdzieś mu pod nogą będzie, czy coś. Dobra, szukamy Tomoe. Gdzie? To tutaj? Tutaj. Aha. I podejrzewam, że będziemy tutaj wchodzić właśnie do tych budynków. Coś mi się wydaje. Tam.
Całkiem możliwe, nie? No co to tak daleko jest?
あれは何だ。蒙古の小勢、皆殺しだ。犯人は丸焼けだ。火矢を使ったな。
Czyżby Ishikawa?
背負いられておる。今日疲れたのか。
Jednak nie był taki dobry. Co jeszcze? Przeszukuję, no co? Tu się pali. Tu ktoś dostał. A, tutaj.
これは日本の矢。叔父上の兵か。犯人は島の者だ。おそらく集団。
A.
先生ならば話は別だが。
Ej. To dziwne. Shimura?
ご無礼をいたしました。
Ukrycia? Zaatakował?
俺に忍び寄るのは進めんぞ。
ここの猛虎を殺した者のお仲間かと。その方は侍で、年老いた弓取りでした。
石川先生だ。
O, jednak Ishikawa.
どこにおる。
確か一日か二日で我が家に戻るはずです。
そなたの家に？
飯も暖もありますので。何のご用か存じませんが、下級のご様子でした。
巴の足取りがつかめたのか。家はどこだ。
この近く、じきに吹雪くので、まず私の罠を調べ、それからお連れします。
よし、共に行こう。名は何と。
松と申します。
Podejrzany jest ten Ishikawa. Przyjaciele mimo woli.
先生から何か聞いたのか。
いいえ、何も。無口なお方なので。
Będzie ostatnie zadanko już dzisiaj.
変 わらずか。
まさか、お侍にお会いできるなんて。
戦は思わぬ縁を生むな。
これを機にぜひともお伺いしたいことが。
申してみろ。
人の生き死にを左右できるお力を得られて、どのようなご気分？
Hmm.
重い責が伴う。
密かにお楽しみでは。
俺が化け 物ならばな。
Wcale nie.
それは意外なお答えでした。
No, co ona? I ona chyba ducha ch- chciała spotkać właśnie, a nie prawdziwego samuraja.
あれ、私の罠です。
Samuraj nie jest mordercą.
すぐに調べろ。先生が立ってしまう。
Zabija, kiedy musi.
ああ、殻だ。仕掛け直します。
そなた狩りをしてはどうだ。
ああ、狩りだなんて私にはとても。
では餌を変えてみろ。
そのつもりはありません。
餌は何だ。
獲物をその気にさせるだけ。
それは愉快。男でも釣る気か。
Dobry tekst.
次を見に行きましょう。
<laughs> To był nawet dobry tekst. Serio, będą spacerkiem szli.
北の暮ら しは辛そうだな。
どこも同じ。私は南から逃れてきました。
連れは？
父も母も幼い頃に。以来、一人で生きています。あなたは立派なお生まれでしょう。
志村殿の甥だ。
志村？まさかあなたが噂のクロード？あ、でも、もののけのごとき背の丈だったはず。
Hmm. Nie w tej chwili.
そういう話もあるが、もののけは人に化けて里に降りるとも聞くぞ。
そんなものがいるわけないじゃないですか。でしょ？ <laughs> それに、男前は人と決まってます。
Uuu.
なるほどな。う ま く化けられたようだ。
Podobał się jej. No szybciej. O! To co? Ktoś kradnie.
あ、獲物が取られる。追い払ってください。早く。
任せろ。飢えておるな。お主ら、
どうか見逃してください。
人の獲物だろ
お許しを。ひもじくてつい。もう何日も木の皮しか食っとらんのです。
う。持っていけ。
ありがとうございます。
逃がしたのですか？獲物まで。
飢えた島民だ。敵ではない。
噂とは別人のようです。
すべてが誠ではないぞ。じきに空が荒れる。罠は残りいくつだ。
あと一つ。でも少し遠くに。
Dlatego konie się pojawiły tak nagle. <laughs> Podejrzane, że tak przyszły. Coś tam się będzie działo chyba. Oczywiście nie można sprintem.
問う て ばかりで失礼でしょうが、クロードと呼ばれるお気持ちは？
Tu sobie coś pogadać.
噂は所詮噂。仲間がおらねばとうに死んでおる。
謙遜なさらずとも。
これまで生き延びたのも足立家の僧侶や野党のおかげだ。皆の働きは語られぬが、感謝しておる。
Chyba nie to chciała usłyszeć.
先生が立つ前にそなたの家へ急ぐぞ。
最後の罠はもう少し先にあります。
No przecież tu coś będzie, no na pewno. Mongołowie albo ta Tomoe w końcu.
Moe czy Tamako? Ja nie pamiętam teraz.
あれです。何か取れてるかも。あ
A może ona jest tam? To udaje Matsu. Co to?
あ、よかった。獲
Czekaj, ryby?
だな。
物。これで飢え死にせずに済みそうです。
What? Jak tu ryby się znalazły?
何を見ておる。
本土。蒙古も戦もない地。あそこなら生き直せる。
Hmm.
本土へ渡れたとしたら何をする。
京都で小さな宿を開きたい。
Dziwne.
琴でも習って、雅な着物を着た人たちが止めどなく泊まりに来て、下男が金を巻き上げる。
京都が大騒ぎになるな。吹雪そうだ。
Mi się wydaje, że to ona jest tą Tamako, czy tam Tomoe.
先 生がお待ちでしょうからね。
I zgubi nas w śnieżycy. Na pewno. Chyba. Albo ten Ishikawa zaatakuje.
ひ どく吹雪いてきました。どうか離れずに。
それならば俺の後ろに乗ってはどうだ。
今なんと？
気にするな、急げ。
Podejrzane to zadanie. No dawać, tylko czekam. Coś się stanie zaraz. Podejrzewam, że będzie atak. E, Ishikawa zaatakuje, bo ona jest właśnie tą Tomoe.
あ れを、蒙古が家の
A Mongołowie, ej.
誰が相手だ。始末する。
Mongołów się nie spodziewałem. I ona się stanęła obok po prostu. No, wcisnąłem. Kurde. Gość co na aimie normalnie doskoczył do mnie. No nie, no przecież to jest głupie w tej grze. Czy on nie miał zasięgu do mnie? Żeby zaatakować mieczem, tylko no, zajmował mnie.
あれを、蒙古が家の近くに。
さあ、始末する。下がれ。
U mnie wcześniej było tak, że jak nie wychodziła mi prowokacja, to z reguły się ginęło. Oni teraz strasznie szybko atakują tej prowokacji ci goście na tym akcie. No nie, no zbejtował mnie, jak nie wiem. Dobra, to było bez sensu. Myślałem, że już ma za mało czasu. To na stówę musi być atak.
あれを、蒙古が家の近くに。
Dobra, jeszcze raz.
下がれ。
Dobra, to nie wiem, jak będzie atakować.
No przecież puściłem. Hmm. Co? Zabił mnie? Ja nie miałem pełnego życia? No nie, no i teraz będę siedział tutaj na tym.
あ れを、蒙古が家の近くに。
Nie założę zbroi do walki.
始末する。
Będziemy w ubraniu wędrowca walczyć. Wyjdzie prowokacja, to w końcu się uda. No nie wierzę. Niehonorowo walczą, nie? Atakują w plecy.
あれを、蒙古が家の近くに。
Dobra. Teraz.
始末する。下がれ。
Dobra, jeszcze trzy razy i założę pancerz do walki, jak nie wyjdzie. Ale chyba nie będzie trzeba. Prawda? No co to miało być? No, co gość skacze za mną jak małpa? Nie rozumiem tej gry czasami.
皆が噂したがるはずですね。
家はどこだ。
この近く。さあ、
Gdzie mój koń? Oczywiście nie można sprintem. No ale to ona pewnie tam mieszka na tej górze, co mówiliśmy. Tam się będzie wchodzić. Chociaż spodziewałem się trochę innego. No ale coś jest podejrzane z nią. I z tym Ishikawą. Co tu będzie się działo?
ここです。お入りください。
Łuku nie ma.
お優しい方だと思いましたが、先の戦いではまるで。
Woda?
島のため なら鬼にもなろう。
To wasze zdrowie.
私たちは辛い過去を背負い、心に闇を抱えています。
No właśnie.
そうでなければ生きられない。
先生も似たようなことをおっしゃったが、お前が言うと自然に聞こえるな。巴。
To moje.
先生曰く、私は敵を見くびる癖があると。
Wiem, że Tamako.
俺を殺そうとしなかったな。なぜだ。
蒙古に裏切られたの。
技を盗まれた挙句に捨てられたか。
抗ってはみたものの、旧兵をすべて倒すなど無理だった。
Będziemy wybierać pewnie, kogo zabić.
つま り助 太刀がいるのだな。
Ale ta gra z reguły nie ma wyborów.
十分。
どこが狙われるか知りたいでしょ。三人で奇襲を仕掛け、撃ち滅ぼせば、私の気も晴れる。
先生のお気持ちを聞かねば。
ジン、泊まっていってよ。
A, jaki kurde.
巴、すまん。
Jak chciała nas przekupić. Swoim ciałem pewnie. Co za kobieta. Szukać chciała. Ja mogę się tepnąć po prostu? Może? Ej, mogę. To nice. No. Gdzie on jest? To jest, gdzie on jest? W środku? A tu.
酒井、酒井、守備はどうだ。
知らせがあります。北の城岳で巴と話しました。蒙古に裏切られたそうです。
目の前におってなぜ生かしておいたのだ。
旧兵が先陣を敷いております。巴は共に一掃したいと。
隙をついてわしらの首をはねるつもりかもしれん。
殺そうと思えばいつでも私を射抜けました。
あやつを信じて報われた試しなどないがな。
信じておりません。なれど我らも巴も助力を必要としています。
乗ってやるとするか。片をつけてやる。
Czyli nie ma wyboru. Chyba że to później. No już będziemy grali. Zadanie mi się jedno przedłużyło troszkę. Dobra. <clears throat> Właśnie w tym miejscu zapisujemy.